Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej odsłonie walki o majątek grupy deweloperskiej HREIT. Od kilku miesięcy głośno jest o deweloperze, który wpadł w duże problemy z wypłacalnością i w sądzie gospodarczym właśnie ważą się jego dalsze losy. Sąd ma zdecydować, czy ogłosić upadłość dewelopera i wystawić majątek na sprzedaż, czy zamiast tego pozwolić na restrukturyzację, dokończenie budów, przekazanie mieszkań i zwrot pieniędzy inwestorom. Decyzja spodziewana jest w najbliższych dniach. Większość osób, które powierzyły HREIT swoje pieniądze, chce restrukturyzacji. Deweloper pokazał, że posiada ogromny zasób działek i plan, jak w ciągu kilku lat wypracować zysk, aby zwrócić pieniądze inwestorom. Wierzycielom się to podoba i wysyłają wręcz do sądu listy poparcia tego pomysłu. Są jednak tacy, którym restrukturyzacja się nie podoba. Należy do nich na przykład pan Michał Cebula. Wpadł mi w ręce napisany przez niego list otwarty skierowany do inwestorów HREIT, w którym ostro atakuje plan restrukturyzacji. Zaraz pokażę Wam, co napisał, ale powiem Wam najpierw, kim jest Michał Cebula i co ma wspólnego z HREIT.
Who are you?
Michał Cebula był obok Michała Sapoty współzałożycielem grupy deweloperskiej HREIT. Później jednak sprawy poszły w dość dramatycznym, niecodziennym kierunku, bo drogi wspólników zaczęły się rozchodzić. Cebula na przełomie dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego roku złożył w prokuraturze doniesienie dotyczące między innymi wprowadzenia w błąd inwestorów i opisał to w skierowanym do nich liście. Później złożył też w sądzie wniosek o upadłość jednej z kluczowych spółek z grupy, będącej generalnym wykonawcą na inwestycjach deweloperskich grupy HREIT. Wniosek ten został oddalony przez sąd jako bezzasadny. Jednak działania, działania pana Cebuli odbiły się szerokim echem w mediach i spowodowały spadek zaufania do HREIT. Wykonawcy zaczęli schodzić z prowadzonych budów, klienci przestali kupować mieszkania, no a banki zaczęły żądać spłaty pożyczek. Mówiąc wprost, wyglądało to tak, że Michał Cebula poszedł na wojnę z firmą, którą przecież wcześniej założył i wręcz Wygląda to tak, jakby liczył na jej upadłość. Wpadł mi w ręce kolejny list do inwestorów, który wysłał pan Cebula kilka dni temu. Postanowiłem sprawdzić zawarte w nim informacje. No więc po kolei. Michał Cebula pisze, że propozycje sanacyjne są skrajnie nierealistyczne, bo spółka ma się rzekomo legitymować własnością nieruchomości, których w ogóle nie posiada. To bardzo mocne słowa, ale podane bez konkretów, czyli no o jakie nieruchomości chodzi. Jakie są zatem fakty? Pełna lista nieruchomości znajduje się w dokumentach restrukturyzacyjnych złożonych przez HREIT w sądzie. Każdy wierzyciel może sam bez problemu je sprawdzić. Zarzut Cebuli wygląda więc na kompletnie chybiony. Co mamy dalej? Michał Cebula pisze, że działka, którą HREIT kupił za trzy miliony złotych, została zlicytowana za trzy przecinek sześć miliona złotych w licytacji komorniczej, a wcześniej w dokumentach restrukturyzacyjnych miała być wyceniona na czternaście milionów złotych. Ma to jego zdaniem dowodzić absurdalnych wycen, którymi rzekomo karmiono inwestorów. Jakie są fakty? Działka nie jest sprzedana, ponieważ nie ma jeszcze prawomocnego tak zwanego przysądzenia własności, czyli sąd nie potwierdził jeszcze przejścia własności działki na nowego nabywcę. HREIT złożył szereg tak zwanych środków zaskarżenia w tym postępowaniu i domaga się uchylenia skutków licytacji. Co więcej, podobne stanowisko zajmuje zarządca przymusowy. HREIT w postępowaniu o otwarcie sanacji przedstawił wycenę dwóch nieruchomości, a nie jednej, która była przedmiotem licytacji. Interesujące, że HREIT zapewnia, że ma kontrahenta gotowego kupić obie nieruchomości za około dwadzieścia milionów złotych, co pokazuje, jak duże może być zaniżenie ceny przy wymuszonej sprzedaży w postępowaniu egzekucyjnym. Dalej w swoim liście otwartym Michał Cebula pisze, że HREIT chwali się listami dotyczącymi projektów, które są już w postępowaniu u syndyka i poza grupą HREIT. Na przykład projektem Tuwima Sky, gdzie cena czterdzieści jeden milionów złotych nie ma pokryć wszystkich zobowiązań. Rzeczywistość? HREIT przyznaje, że listy intencyjne nie zastępują umów sprzedaży, ale mają pokazywać skalę zainteresowania inwestorów.
Prawdziwe, wiążące umowy będą mogły być zawierane dopiero po otwarciu sanacji, pod nadzorem sądu, no i z udziałem wierzycieli. W sprawie inwestycji Tuwima Sky pierwotnym celem było właśnie postępowanie sanacyjne i sprzedaż za minimum czterdzieści jeden milionów złotych, co pozwoliłoby zaspokoić roszczenia nabywców. Kolejny temat, który porusza Michał Cebula w liście. Sprzedaż nieruchomości w upadłości przez syndyka ma być najlepszym jego zdaniem sposobem na uzyskanie wyższej ceny, bo nieruchomość jest wtedy wolna od ryzyk prawnych i nabywca nie musi się bać starych długów. Pisze, nie ma innego sposobu na sprzedaż w wyższej cenie w jakimkolwiek innym trybie. A fakty? Sprzedaż przymusowa z definicji odbywa się z dyskontem. Operaty w upadłościach uwzględniają tak zwaną wartość wymuszonej sprzedaży, zazwyczaj o dwadzieścia do trzydziestu procent niższą od wartości rynkowej. Są przykłady z rynku, gdzie średnie dyskonto, czyli obniżenie ceny w stosunku do wartości z operatu, wynosi około dwadzieścia dwa procent. Ale to dopiero początek, bo do tego dochodzą wysokie koszty syndyka i kancelarii prawnych, które dalej uszczuplają pulę środków przeznaczoną dla wierzycieli. W sanacji można sprzedawać wybrane składniki majątku po cenach bliższych rynkowym i utrzymać marżę deweloperską. Dalej Michał Cebula pisze: spółka blokuje powołanie Rady Nadzorczej, a wniosek o powołanie kuratora i Rady Nadzorczej miał służyć zwiększeniu transparentności. Jego zdaniem brak Rady Nadzorczej to ukrywanie prawdy przed inwestorami. Tymczasem okazuje się, że Michał Cebula formalnie pozostaje w zarządzie H R E Investments, będącym, będącej jednym z akcjonariuszy H R E I T, ale jak słyszałem, nie wykonuje swoich obowiązków i jednocześnie odmawia złożenia rezygnacji. W efekcie utrudnia to między innymi wybór biegłego rewidenta i zatwierdzenie sprawozdań spółki H R E I T. Samo powołanie Rady Nadzorczej wymaga współdziałania obu reprezentantów H R E Investments jako akcjonariusza H R E I T Michała Sapoty i Michała Cebuli. I to właśnie Cebula blokuje jej powołanie. Na koniec Cebula rzuca mocne oskarżenie, że sprzedaż nieruchomości bez zgody zgromadzenia wspólników jest nieważna i nazywa to wprost celowym wyprowadzeniem majątku. Pada kwota zbliżająca się do czterystu pięćdziesięciu milionów złotych, którą rzekomo da się odzyskać dzięki działaniom syndyka.
Rzeczywistość pokazuje jednak, że zarzuty o wyprzedawanie nieruchomości bez zgody wspólników są formułowane bez wskazania żadnego konkretnego przypadku. Prawda jest taka, że Bank Ziemi HREIT, pozwalający na wybudowanie około, uwaga, sześciuset siedemdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych mieszkań, nadal jest w aktywach spółki i każdy może to zweryfikować w księgach wieczystych. Jaki interes ma Michał Cebula, wprowadzając inwestorów własnej spółki w błąd? Czy robi to celowo? Dlaczego zależy mu na upadłości firmy, którą sam zakładał? Czy będzie to miało wpływ na decyzję sądu? Niedługo dowiemy się, co czeka HREIT. Restrukturyzacja czy likwidacja? Czy odbudowa, oddanie do użytku mieszkań, zwrot zainwestowanych pieniędzy, czy likwidacja i licytacja majątku? O tym wszystkim będę Was informował.